Hej, jestem Paruś. Dbam o zdrowie i formę. Dzisiaj porozmawiamy o S L S w pastach do zębów. Czy wiecie, dlaczego pasty do zębów tak się pienią? Dlaczego po umyciu zębów sok pomarańczowy jest taki gorzki? Brrr. Czy wiecie, jaki środek idealnie usuwa ślady po oleju samochodowym? Wszystkiemu winny jest S L S. S L S to detergent stosowany w przemyśle. I niestety większość producentów dodaje S L S do swoich past. Tymczasem dzieci podczas mycia zębów połykają jej nawet pięćdziesiąt procent. Jestem pewien, że S L S im nie smakuje. Dlatego kupując pastę, zwróćcie uwagę, czy ma w swoim składzie S L S. Na szczęście jest Paro. I to się nazywa jakość. Szwajcarska jakość. Oczywiście bez S L S.